Rozpoczęliśmy dzisiejszy dzień w Kozienicach od zbiórki podpisów. Tam jak zawsze tłumy, które witały doktora Karola Nawrockiego i stąd też nasz przyjazd nieco późniejszy, ale bardzo Państwu dziękujemy za to, że Państwo poczekali, za to, że są Państwo z nami i przede wszystkim z doktorem Karolem Nawrockim, który już tu jest, który już się z Państwem wita. Jest już na scenie. Trwają powitania, trwają uściski, pozdrowienia i o to właśnie chodzi, o wsparcie kandydata obywatelskiego w tej wielkiej walce, w tej wielkiej drodze do Pałacu Prezydenckiego. Drodzy Państwo, to jeszcze raz wielkie brawa dla naszego kandydata. Doktor Karol Nawrocki jest już na scenie. Wielkie podziękowanie dla Państwa za przybycie i za to wielkie wsparcie, które płynie w kierunku obywatelskiego kandydata doktora Karola Nawrockiego, który już za chwilę przedstawi Państwu swoje propozycje, swoją wizję Polski, a potem możliwość zrobienia pamiątkowego zdjęcia. Już nie przedłużając, oddaję głos panu prezesowi. Bardzo proszę.
Gdy wszedłem do Państwa, witam serdecznie i zobaczyłem to morze biało-czerwonych flag tu w Przysusze, to muszę Państwu powiedzieć, że moją wizją Polski jesteście wy, Polki, Polacy i służba Rzeczpospolitej. Nie może mieć prezydent Polski, drodzy Państwo, innego kierunku niż służenie obywatelom państwa polskiego i to jest ten kierunek, w którym ja, gdy zostanę prezydentem, dzięki Państwa zaangażowaniu będę podążał, bo ten prezydent będzie miał tylko jednego szefa, drodzy Państwo. Tylko jednego szefa. Obywateli i obywatelki Rzeczpospolitej, czyli naród polski. I jemu będzie służył. Szanowni Państwo, dziś jest Dzień Nauki wprowadzony przez Sejm Rzeczpospolitej w roku 2020 i choć to dla Państwa być może nie będzie do końca zadziwiające czy ciekawe, ale chciałbym od tego, drodzy Państwo, zacząć, bo Dzień Nauki to jest ważny dzień także w życiu wszystkich sektorów życia społecznego w Polsce. Nauka nas integruje, nauka buduje naszą wspólnotę, da nam szansę na rozwijanie Rzeczpospolitej, na nasze aspiracje, na nasze ambicje. I rzadko zdajemy sobie z tego sprawę, szanowni Państwo, a ja chciałem Państwa przekonać, że także w naszej nauce i w naszej przeszłości zapisany jest kod, z którego korzystamy w XXI wieku. I mam do Państwa prośbę, składając wszystkim naukowcom, bo to dzisiaj moje pierwsze publiczne wystąpienie, składając wszystkim naukowcom, drodzy Państwo, wszystkich dziedzin w Polsce najlepsze życzenia z okazji Dnia Nauki, mam do Państwa jedną prośbę, dość nietypową jak na takie spotkania, zanim przejdę do swojego głównego tematu wystąpienia. Czy mogliby Państwo wyciągnąć telefony komórkowe i zaświecić swoimi telefonami? Pięknie. Drodzy Państwo, dziś cała Polska, cała Przysucha, cała Europa i cały świat, dziękuję Państwu bardzo, mają telefony komórkowe i widać, jakich jest wiele. Ale rzadko kto pamięta, że aby telefony komórkowe powstały, to nasz gigant nauki Jan Czochralski musiał opracować metodykę pozyskiwania monokryształów krzemu, które pozwoliły stworzyć, drodzy Państwo, specjalne matryce, które dzisiaj są wykorzystywane w XXI wieku do wszystkich iPhone'ów i telefonów komórkowych. I czemu to mówię? Bo to wielkie odkrycie, z którego korzysta cały świat, przyszło z Polski. I nie będę mówił przecież tylko o nauce i tylko o chemii, ale mówię to po to, żebyśmy my, drodzy Państwo, i takim chcę być waszym prezydentem, wiedzieli, skąd przychodzimy i dokąd zmierzamy. I nikomu nie uda się w nas zbudować kompleksu polskości, bo Polska jest wielka, silna, potrafi się technologicznie rozwijać i Polacy dokonali wielu przełomowych odkryć w historii Polski i Polaków, drodzy Państwo. I świat musi także o tym wiedzieć, a Polska w najbliższym czasie stać się musi liderem Unii Europejskiej w budowaniu relacji transatlantyckich, także w zakresie nowych technologii, w zakresie bezpieczeństwa i w zakresie ekonomii. A ci, którzy w Polskę nie wierzą i wydaje im się, nie mówię do Państwa, tylko do kamer, spokojnie, Spokojnie. A ci, którzy w Polskę nie wierzą i wydaje się im, że końcem naszych aspiracji jest lotnisko w Berlinie, a nie w Warszawie, drodzy Państwo, czy w Baranowie. I ci, którzy nasycają się poklepywaniem po ramionach na europejskich salonach, nie powinni być ani premierami rządu polskiego, a tym bardziej prezydentami Rzeczpospolitej Polskiej. Bo tu jest Polska, tu jest Przysucha, tu jest Polska w Przysusze, drodzy Państwo, i powiat przysuski, który w ostatnich latach przeżywał piękny rozwój. I ja mogłem to śledzić, gdy do Państwa jechałem. Widziałem piękny stadion miejski. Tak, stadion sportowy z środków centralnych budżetu państwa polskiego. Jest S12, drodzy Państwo. Jest sfinansowana. Jest nowy budynek prokuratury, nowy budynek sądu. Te środki finansowe były, bo rząd Zjednoczonej Prawicy miał jasną strategię zrównoważonego rozwoju Polski. Takiego rozwoju, w którym wielkie miasta, aglomeracje, Warszawa, Gdańsk, Poznań, Wrocław, można wymieniać, ważą tyle samo w naszej narodowej wspólnocie, ile waży Przysucha, Żurawica na Podkarpaciu, drodzy Państwo, Tczew i Wejherowo. I takiej Polski chcemy, bo jest jedna Polska. Tu jest Polska, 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 tu jest. I do takiej Polski, drodzy Państwo, razem pójdziemy. Wygramy wybory 18 maja po to, aby wrócić z jednej strony do naszych ambicji i aspiracji, do Centralnego Portu Komunikacyjnego, bo przyszłości naszym dzieciom i naszym wnukom też nikt nie zabierze. To było zamachowe koło naszej gospodarki i faktyczne wykorzystanie topograficznego potencjału państwa polskiego. Tak, musimy mieć wielkie inwestycje i musimy mieć wielkie programy, ale musimy wrócić też, drodzy Państwo. I to będzie moja pierwsza inicjatywa ustawodawcza, obiecuję. Musimy wrócić do wszystkich programów i projektów, które udało się w setkach milionów złotych realizować w latach 2015-2023, tych programach skierowanych do Polski powiatowej, do Polski lokalnej. Tu jest potencjał, drodzy Państwo. Potrzebujemy dróg, stadionów, potrzebujemy szkół, potrzebujemy możliwości komunikacji, aby uruchomić potencjał, który był uruchamiany przez ostatnie 8 lat.
A potrzebujemy, by był uruchamiany w kolejnych dekadach. I od tego będzie prezydent Polski i jego pierwsza inicjatywa ustawodawcza, żeby dać się rozwijać całej Polsce, a inwestycje lokalne dają też zysk centralny, drodzy Państwo. I musimy to wspólnie zrobić, bo z drugiej strony stoją ci, którzy mówią, że w Polsce powinna obowiązywać zasada odwróconego Janosika. Tym bogatym miastom i samorządom dajemy więcej, a tym biedniejszym, mniejszym, tym, którzy wsparcia potrzebują, zabieramy ile się da. I nie przez przypadek w tych wszystkich największych samorządach rządzą przedstawiciele jednej partii politycznej i jednego politycznego środowiska. To nie jest Polska jednej partii politycznej i nie będzie nią. Drodzy Państwo, rząd Donalda Tuska nie radzi sobie dzisiaj z finansami publicznymi państwa polskiego. Muszę to Państwu jasno powiedzieć. Nie radzą sobie, bo nie mają czasu się nimi zajmować, bo zajmują się albo swoimi przeciwnikami z poprzednich rządów, albo obywatelskim kandydatem na urząd prezydenta Rzeczpospolitej, albo obierają ziemniaki, albo grają w ping-ponga. Nie ma czasu na to, żeby zająć się naszymi finansami. I efekt jest taki, że w ciągu jednego roku ten rząd zadłużył Polskę na 200 miliardów złotych, drodzy Państwo. Ten deficyt to jest 200 miliardów złotych, a więc więcej niż 4 lata, 4 lata rządów Zjednoczonej Prawicy. To odbija się na nas wszystkich. I teraz czemu, drodzy Państwo, to jest tak przerażające? Bo nie chce im się dalej iść do pracy i dbać o finanse publiczne, tylko wymyślają kolejne daniny i to my mamy płacić za nieporadność rządu polskiego. W cenach prądu, w cenach artykułów spożywczych, w cenach gazu, drodzy Państwo, i za moment w podatku katastralnym za każdy z Państwa domów będziecie płacić tysiące każdego roku. Ale to się nie stanie, bo ja żadnego podatku katastralnego nie podpiszę i to Państwu obiecuję, nie będą nas grabić.
Drodzy Państwo, chcę też z wami przywrócić prawdomówność w polskiej polityce. Udało się przywrócić wiarę w prawdomówność i w realizację postulatów. Gdy prezydent Andrzej Duda i rząd Zjednoczonej Prawicy obiecywali, drodzy Państwo, że będzie 500+, że będzie obniżenie wieku emerytalnego, że będą 13. i 14. emerytury, to wszyscy mówili: polityka, kampania, co prezydent ma do emerytur, oni tego nie wprowadzą. Udało się w nas wiarę przywrócić, drodzy Państwo, w klasę polityczną, że są obietnice, które mogą być zrealizowane. Obniżono wiek emerytalny, są 13. i 14. emerytury, drodzy Państwo. A teraz dzieje się co? Gdzie jest 100 konkretów? Słyszeliście Państwo przez ostatni rok albo przez ostatnie 6 miesięcy w jednej z telewizji komercyjnych albo w telewizji rządowej o realizacji 100 konkretów? Gdzie to jest? Jednym z tych 100 konkretów miało być podwyższenie kwoty wolnej od podatku. Podwyższenie kwoty wolnej od podatku, szanowni państwo. I to się nie udało do dnia dzisiejszego. I każdego roku, w ostatnim roku, a każdego kolejnego roku my, przeciętne gospodarstwo domowe, przez niezrealizowanie, nazwijmy to jasno, przez kolejne kłamstwo Tuska straciliście i my straciliśmy, ja też straciłem, 7200 złotych rocznie, drodzy Państwo. Powinniśmy wszyscy dzisiaj wysłać rachunek Tuskowi, Trzaskowskiemu, Trzaskowskiemu i Tuskowi. Oni chyba mają tą samą skrzynkę pocztową, więc to nie ma różnicy, któremu z nich byśmy to wysłali. Powinniśmy im wysłać rachunek za niespełnione obietnice i za tą obietnicę, w której kwota wolna od podatku miała wynosić 60 tysięcy, a nie 30 tysięcy. Spodziewaj się, panie premierze, że wyślemy takie rachunki do pana premiera i do zastępcy pana premiera, jeśli wrócił z zagranicy, gdzie mówił o bezpieczeństwie, które pan premier ograniczał za pierwszego Tuska, zwijając polską armię. To tak możemy się, drodzy państwo, umówić.
A ja Państwu gwarantuję, będę skutecznym prezydentem, będę zdecydowanym prezydentem, będę zdeterminowanym prezydentem do tego, aby realizować wszystkie postulaty, które podnoszę w kampanii wyborczej, drodzy Państwo. Te postulaty, o których Państwu powiem, będą realizowane i będę robił wszystko z wykorzystaniem całego stanowiska prezydenta Rzeczpospolitej, całej siły stanowiska prezydenta Rzeczpospolitej, żeby powiedzieć jasno nie ekoterrorowi i Zielonemu Ładowi, który niszczy wasze gospodarstwa rolne. Aby głosem Polski mówić nie dla porozumienia Unii Europejskiej z Mercosur, drodzy Państwo. Jak byłem w Bartoszycach, to zobaczyłem taki bardzo ciekawy baner, szanowni Państwo. Bardzo ciekawy baner na gospodarstwie polskiego rolnika, który stał się moim hasłem przewodnim w kontekście mojego stosunku do polskich gospodarstw rolnych i do polskich rolników, ale specjalnie dla Państwa przygotowałem dzisiaj nieco nową wersję tego przemówienia, żeby dać się poznać, jak patrzę na polskie rolnictwo i polską gospodarkę rolną, drodzy Państwo. Polski rolnik, polskie pole, polska papryka na polskim stole. Obiecuję też Państwu, że zadbam o wasze bezpieczeństwo. Jednogłośnie, jednoznacznie, jednostronnie, z pełną determinacją wypowiem, drodzy Państwo, akt migracyjny i zrobię wszystko, żeby nikt nie forsował naszej granicy. I nie zamierzam się opłacać Unii Europejskiej za każdego migranta, którego stąd wywalimy, a którego nie zaprosiliśmy. My jak nie zapraszamy do naszego domu, to nie mogą do nas wchodzić, szczególnie jeśli nie chcą u nas pracować i rozwijać naszej gospodarki. Niech Niemcy sami rozwiązują swoje problemy paktu migracyjnego, a jak chcą, żeby pomagał im Donald Tusk i Rafał Trzaskowski, to niech biorą Tuska i Trzaskowskiego, na Nawrockiego nie mogą liczyć.
Obiecuję też Państwu, my kiedyś wszyscy będziemy, drodzy Państwo, emerytami. Ja mam 41 lat, czuję się wciąż młody, ale albo jesteśmy emerytami, albo kiedyś będziemy emerytami. Nie ma dla nas innej drogi. Gwarantuję też Państwu, że nigdy nie podpiszę podwyższenia wieku emerytalnego dla kobiet i dla mężczyzn, drodzy Państwo. Nadchodzące wybory są bardzo ważne. Są bardzo ważne dla naszej przyszłości. Są ważne dla przyszłości państwa polskiego. Są ważne, w którym kierunku pójdzie Polska i czy Polska nadal będzie Polską. Ja Państwu gwarantuję, że gdy zostanę prezydentem, Polska zostanie Polską, a nie będzie kolonią ani państwa niemieckiego, ani nie będzie kolonią Brukseli. I nie będziemy za 20 lat państwem, w którym mieszkają obywatele Unii Europejskiej polskiego pochodzenia. Nasze szkoły będą wolne od chorej ideologii, która chce niszczyć głowy, umysły i tożsamość naszych dzieci, drodzy Państwo. Nie możemy się na to zgodzić. Te wybory to zderzenie zieleniącego się ze wstydu z kolejnym swoim kłamstwem zielonego Rafała z biało-czerwonym Karolem. Niech żyje Polska, drodzy Państwo. Niech żyje Polska! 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 Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska!
Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Drodzy Państwo, tak mi organizatorzy powiedzieli i chciałbym z tego skorzystać. Jeśli Państwo macie ochotę i zrobić sobie ze mną zdjęcie, żeby promować to zdjęcie w mediach społecznościowych, ale też to jest zawsze okazja do tego, abym ja z Państwem chociaż dwa, trzy słowa wymienił. Ja to bardzo cenię, bo to jest taka indywidualna rozmowa kandydata, który zostanie prezydentem Polski, z Państwem. To zapraszam do tego, abyśmy razem choć przez chwilę tutaj stanęli, drodzy Państwo. Wiem, że chwilę na mnie czekaliście. Dziękuję za Waszą cierpliwość, ale Polska wymaga dziś, ja też jestem bardzo cierpliwy, od rana jeżdżę, drodzy Państwo, od rana do wieczora.
A Polska dzisiaj wymaga cierpliwości, wiary i nadziei, drodzy Państwo. I tak jak z najmądrzejszego pisma na świecie przeczytamy, miłość przecież cierpliwa jest, a miłość do Polski też jest, drodzy Państwo, cierpliwa i wszystko wytrzyma. A my wygramy i zbudujemy wielką Polskę. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, na Muzeum Oskara Kolberga, który się tu urodził.
Bardzo, bardzo Państwu dziękujemy. Tak jak powiedział pan prezes, absolutnie każdy będzie mógł sobie zrobić zdjęcie. Tutaj mają Państwo tego gwarancję. Trwają podziękowania na scenie. Bardzo proszę.
Brawo.
No i mamy nowe hasło, nowy okrzyk. Tego jeszcze nie było. <laughs> Dziękujemy.
Szanowni Państwo, pozwoliłem sobie w waszym imieniu podarować panu doktorowi wizerunek Muzeum Oskara Kolberga i zobowiązać go, żeby wisiał w Pałacu Prezydenckim.
Super, dziękuję. Proszę, śmiało, proszę. Jakub, weźmiesz? Dzięki. O, ciężkie. Więc ja dam radę, dam radę.
Mamy też dla pana doktora tutaj kosz obwarzanek od Żywolskich, nasz wyrób regionalny. Na to posilenie, panie Karolu, w czasie drogi. Mam nadzieję, że będzie smakował.
Dziękuję, dziękujemy. Czy pan prezes jeszcze słówko? Pewnie tak. Co? Jakieś na zakończenie? Dobrze. W takim razie bardzo Państwu dziękujemy. Wiem, że jeszcze tutaj pan prezes słówko na koniec takie słowo motywacji dla Państwa powie, wygłosi. Ja tylko ze swojej strony mogę przypomnieć, że 18 maja absolutnie wszyscy idziemy na wybory. Motywujemy się, motywujemy rodzinę, znajomych, przyjaciół, aby ten sukces osiągnąć, aby już 18 maja wygrać wybory prezydenckie. Bardzo proszę, panie prezesie.
Jak ludzie krzyczą pierwsza tura, to często część dodaje, drodzy Państwo, bez bonżura.
A ja wtedy, jak jest późny wieczór, to mówię, bonjour śpi, ale chyba nie 15 po 17. Rzeczywiście, drodzy Państwo, pierwsza tura dałaby nam możliwość zajęcia się sprawami Polski jeszcze szybciej. 1 czerwca byśmy mogli spędzić z naszymi dziećmi, z naszymi wnukami, a w Polsce jest dużo do zrobienia. Ja tego nie zrobię bez Państwa, ale zrobię to dla Was i w naszym imieniu, bo to też charakterystyczne, drodzy Państwo, że mój główny kontrkandydat mówi tak. Naprzód. Ja zostanę z tyłu, a wy idźcie naprzód. A prawdziwy lider, którym chcę dla was być, mówi za mną. Bądźcie ze mną i wygrajmy 18 maja.
Pierwsza tura, pierwsza tura, pierwsza tura, pierwsza tura, pierwsza tura. Ogromnie dziękujemy za Państwa obecność i Państwa wsparcie. Tak jak powiedział Pan Prezes, teraz tutaj na tle biało-czerwonych flag będzie można sobie zrobić pamiątkowe zdjęcie, będzie można też uścisnąć dłoń, zamienić słowo. Ważna informacja, aparaty, prosimy Państwa, aby były już włączone. Ustawimy się tutaj w kolejce, bo są schody z tej strony. Absolutnie wszyscy będą mogli sobie zrobić zdjęcie, więc tutaj bez obaw. Prosimy tylko Państwa o cierpliwość i jeszcze raz.